Mamy już drugą połowę lutego, więc można pozwolić sobie na rozważania haseł typu, że FC26 to najgorsza odsłona serii tej dekady, w tym wieku, a może i w historii. Nie stwierdzam, ale warto podyskutować na ten temat, chociaż zapewne dla sporej grupy graczy, jeśli FC26 miałoby zostać najgorszą odsłoną serii, musiałoby pokonać FC25, co swoją drogą jest niesamowite, że mieliśmy udaną FIFA 23 i całkiem fajne FC24. Wydawało się, że seria idzie do góry i może być już tylko lepiej, aż z dnia na dzień spadliśmy na dno, gdzie mamy podstawy do rozważań, która z dwóch ostatnich odsłon jest najgorsza. No ale trzymajmy się już FC26 i przejdźmy do meritum. Dlaczego ta gra może być faktycznie tą najgorszą? Zaczynając od początku, musimy pamiętać, że ona została zbudowana na kłamstwie, bo chyba inaczej tego się nie da nazwać, bowiem jeśli przejrzycie sobie oficjalne zapowiedzi tej produkcji publikowane chociażby w sierpniu, szybko zauważycie, że połowa, a może nawet i więcej zapowiadanych rzeczy, które miały pojawić się w FC26, tak naprawdę nie występują. Te świetne odbiory piłki, podania czy korzystna dla graczy ekonomia albo bardzo długa żywotność kart, to nie istnieje. Zapowiedziany został jeden produkt, a otrzymaliśmy inny. No ale oczywiście zawsze jest nadzieja, że ten inny produkt będzie lepszy od zapowiedzi. Natomiast już pierwsze dni uświadomiły nam, że małe są na to szanse, bowiem już od pierwszych dni każdy zrozumiał, że FC26 to gra niewyłapanych glitchy i schematów. Już na starcie mieliśmy schemat na główkę, który pozwalał każdemu randomowi strzelać po kilka bramek głową w meczu. Potem pojawił się kick-off glitch, po którym strzelaliśmy po kilka bramek w meczu po rozpoczęciu od środka. Potem okazało się, że po Rainbow da się strzelać po kilka bramek nożycami w meczu z absolutnie absurdalnych pozycji, aż finalnie doszliśmy do glitcha, który pozwala opuszczać nam mecz od razu po jego rozpoczęciu ze zwycięstwem przypisanym do naszego konta. To, o czym tutaj wspomniałem, to są tylko podstawy, bo glitchy było i jest więcej i nie było w przeszłości gry aż tak bardzo zniszczonej przez tego typu schematy i możliwości oszustwa, gdzie mamy dopiero luty, więc możliwe, że podobnych problemów pojawi się więcej. Oczywiście EA próbuje ustabilizować tę grę licznymi łatkami, ale potęguje to tylko zjawisko tego, iż FC26 nigdy nie było w pełni FC26. Czy naprawdę trzeba edytować grę całym rokiem po każdym zauważeniu przez pracownika EA, że coś mu się w niej nie podoba? FC26 to jest plac zabaw dla jej twórców, jakiego jeszcze nie było, bo żeby na etapie lutego gra dalej miała edytowany gameplay i była nieustabilizowana, no to jest jakiś rekord, ale Pamiętać musimy też, że rekordowa w tej grze jest również liczba błędów, natomiast tych każdy gracz doświadczył od premiery tyle, że chyba nie ma sensu rozwijać tego wątku, bo plus jest przynajmniej taki, że wiele błędów, chociażby wizualnych, nie wpływa na jakość rozgrywki. Natomiast sama rozgrywka nie powala na kolana. Przypominam również, że EA obiecało, iż przy FC26 będzie słuchać graczy i ponoć słuchało ich, tworząc tę grę, a jakoś tego nie widać i chociażby gameplay chociaż pozwala na strzelanie przewrotek, piętek, lobów i tak dalej, ograniczyć możemy raptem do kilku podstawowych schematów, które pozwolą nam wygrywać. No więc przy skutecznym graniu jest on płytki niemalże jak w FC25, no i oczywiście zgodnie z prośbą graczy, którzy chcieli, by w końcu w tej grze dało się strzelać bramki z dystansu, jakie piłkarze zdobywają w rzeczywistości, takich goli dalej nie da się strzelać, co jest zaprzeczeniem rozrywki, bo nie jest normalne, by w grze dla zabawy nie dało się odtwarzać goli, które najbardziej bawią kibiców w rzeczywistości. Kolejna kwestia jest taka, iż podobnie do FC25, nie wszyscy, ale wielu graczy ma tutaj problemy sieciowe, lagi, opóźnienia, skoki połączenia itd. Te wszystkie problemy tłumaczyć trzeba zawsze przestarzałą infrastrukturą sieciową dostawcy internetu, no ale problem w tym, że po otworzeniu serwera w Warszawie FIFA 23 i FC24 chodziły świetnie niemalże u wszystkich graczy, no i praktycznie nikt nie skarżył się na delay. No i nagle w dniu wyjścia FC25 okazało się, że infrastruktura sieciowa dostawcy internetu się nagle zestarzała i od tamtej pory aż do dzisiaj niektóre mecze online ledwo co chodzą, co być może przyczynia się do kolejnego zjawiska niezwykle psującego tę produkcję, a mianowicie bardzo popularnego już grania za pieniądze, które w sztuczny sposób podnosi poziom gry, co nie tym najlepszym, ale mimo wszystko dobrym graczom uprzykrza życie i często nie pozwala wbijać najlepszych rang w mistrzostwach. Są topowi gracze lub nawet profesjonalni gracze, którzy od piątku do poniedziałku za pieniądze potrafią rozegrać mistrzostwa 16 osobom, czyli po 4 turnieje dziennie. No to jak dobrze pójdzie, można zarobić ze 4000, więc pogratulować, tylko że wyłącznie jeden taki progracz w jednych mistrzostwach generuje 240 fałszywych meczów, podczas których myślicie, że gracie z jakimś Jacusiem, a ten Jacuś łoi was 5-0. No i nie ukrywam, sam też, zwłaszcza po wbiciu 11 winów, kończąc mistrzostwa, gdy już musi wczytać mi topowego przeciwnika, wczytywało mi randomowe konto, na którym ewidentnie grał progracz za pieniądze. Czasem takie mecze wygrywałem, czasem nie, no ale fakt jest faktem, że to zjawisko ogólnie uprzykrza życie zwykłym graczom, a w FC26 jest popularne z winy EA, bo to oni doprowadzili grę do takiego stanu, iż ludzie zaczęli interesować się w ogóle kupowaniem sobie rang.
Jak taki problem teraz rozwiązać, nie wiem. Niech oni się tym martwią, ale oczywiście po części popularność tego zjawiska zbudowana została na bardzo kiepskiej ekonomii, jaką oglądamy obecnie w Ultimate Team. Jest luty, a nagrody są dalej fatalne. I chociaż względem początku gry są trochę lepsze, to nikt przecież nie będzie pracować w marcu, kwietniu i maju, żeby zarobić jakieś monety na wakacje, bo wtedy nikt w to nie będzie grać. Samą grą, nawet bardzo regularną, dalej nie da się dogodzić wymogom, jakie stawia przed nami rynek transferowy. I ogólnie patrząc nawet po karnecie sezonowym widać, że funkcjonując w tej grze bez ładowania chociażby jakiejkolwiek śladowej ilości FC Points, no jest się przegranym. No a tak nie było jeszcze nigdy w historii. Jeśli FC26, by zostać tą najgorszą grą w historii, musi pokonać FC25, to pamiętać musimy również, iż tak jak rok temu, w tej produkcji funkcjonują cheaterzy, nie robiący glitchów, a korzystający bodajże z jakiegoś oprogramowania mrożącego naszych piłkarzy i wyrzucającego nas z meczu z zaliczoną porażką, więc no jak widać, to jest kolejna zła rzecz, która została przeniesiona z FC25 do FC26, tylko że oprócz tego, jak też widać, FC26 dołożyła do tego wszystkiego jeszcze od siebie wiele gnoju. No bo oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że to jest gra, która idzie wraz z głównym ogólnoświatowym ściekiem szamba, w związku z czym też powiedzmy sobie jasno, tutaj występuje dyskryminacja mężczyzn i piłkarzy, bo to już przy jednej z łatek oficjalnie zostało potwierdzone przez EA, że dziewczyny w tej grze obowiązują inne zasady działania niż mężczyzn, no i to bez wątpienia widać. Ta produkcja na siłę w drastyczny sposób promuje kobiecy futbol, co zauważalne od kilku lat jest na wielu frontach i oczywiście ma na celu zwiększenie zysków z tej dyscypliny, no bo jeśli z czasem doszłoby nawet do tego, że kobiecy futbol zarabiałby 1/6 tego, co futbol męski, wszyscy zamożni z FIFA na czele byliby z tego zadowoleni. Natomiast ja jako gracz nie jestem zadowolony z tego, jak to się odbywa w tej produkcji, no i co jasne, dorosły człowiek ma wybór i własne spojrzenie, ale w tę grę grają także dzieci i fakt, iż wmawia się im, iż randomowe piłkarki z Barcelony są lepsze od wszystkich męskich zawodników, no jest jednak niesmaczny, no ale bez wątpienia w młodych ludziach skutecznie wzbudzi zainteresowanie żeńskim futbolem. No, zresztą nie tylko nim, bo w tej grze także w sposób drastyczny wpychana jest na siłę i podprogowo ideologia, która jednak powinna trzymać się z dala od boisk prawdziwych, jak i wirtualnych. Jeszcze w FIFA 17 tęczowe stroje dostawał każdy i miał wybór, co z nimi zrobić. Tak powinno być. W FC26, kupując stroje dla ikon, każdy, kto je nabył, chciał je wyróżnić i podkreślić ich ważność, a okazywało się, że po założeniu ich promował ideologię poprzez opaskę kapitańską, o której nie wiedział przy zakupie.
Wciskanie ludziom podprogowo na siłę jakichkolwiek przekonań jest niesmaczne, ale też właśnie to pokazuje problem tej gry. I jej się zajmuje promocją kobiet, zajmują się przekazywaniem po cichu ideologii, zajmują się jakimiś głupotami w edycji rozgrywki, paczkami, sraczkami i tak dalej, a nie zajmują się w tej grze piłką nożną, czyli tym, co dla gry piłkarskiej powinno być najważniejsze. Co by nie było, główne szambo, z którym płynie FC26 jest fatalne. I chociaż nagrywam ten materiał skrótowo i ogólnie, bo nie chcę tutaj robić wykładu na 2 godziny, sami widzicie, że do jakiego zakątka tej gry byśmy nie zajrzeli, no to tam jest nasrane. Mówimy tak naprawdę o ogólnych podstawach, bo jak rozłożymy to na elementy pierwsze, zajrzymy do kariery, Rush, Squad Battles, klubów, funkcjonowania Division Rivals, doboru przeciwników i innych ustawek, no to ujrzymy jeden wielki gnój. I generalnie rzecz ujmując, jedyne, w czym FC26 jest w moim mniemaniu lepsze od FC25, to ogólny gameplay, bo mimo wszystko jest on nieco bardziej wszechstronny i pozwala na wykorzystywanie wielu taktyk i formacji. Natomiast to i tak nie jest żadna przepaść nad FC25, a jak zbierzemy wszystko do kupy, to okaże się, że FC26 ma w sobie cały ten sam chłam co FC25, a oprócz tego ta gra dołożyła nowych problemów, niesmacznych zagrywek i niespełnionych obietnic. W moim odczuciu, przynajmniej na ten moment, to jest jednak najgorsza produkcja od lat, a jak pożyjemy z nią jeszcze dłużej, to za kilka miesięcy być może okaże się, że była najgorszą grą od EA, w jaką kiedykolwiek grałem, choć oczywiście grać będę dalej, bo to mimo wszystko jest jako tako gra piłkarska, a ja takie lubię. Natomiast mnie osobiście do odpalania FC26 zachęca w tym roku rekordowo niska liczba ciekawych elementów. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!